Tak, słucham.
A dobry wieczór pani.
Dobry wieczór.
A bo ja chciałem tak zapytać o te gołębie, co tam robita.
Tak i?
Ja chciałem zapytać, jak one są robione według tej babci Heleny.
No normalnie tak, gołąbki są robione. Skąd pan jest?
Ja jest ze Śląska pani.
Aha, ze Śląska pan jest. A w jakiej miejscowości pan teraz mieszka?
A ja mieszkam teraz w Golwe.
A w Galway pan mieszka, no to my jesteśmy z Fortuny, proszę pana. Normalnie robimy tak, jak w Polsce się robi gołąbki. Najnormalniejsze w świecie tradycyjne gołąbki polskie.
A jak wy ją tam ubijocie, te gołąbki?
Ja robię. Jak zabijam kapustę?
A jak wy tam no, ta kapusta ubijocie do tych gołąbków?
No normalnie tak się zabija do gołąbku, do kapusty, do liścia. Farsz. <laughs> No a jak mam, a normalnie?
A no ja nie wiem, może pani tam z dubeltówą tam łazi i szczylo w te gołębie. Ja nie wiem, jak wy to te gołębie robicie.
Aha, pan chciał żywe gołębie.
A to jakie to są gołębie?
Aha. Aha, no widzi pan, no to trzeba było od razu mówić.
A żywe też pani ma gołębie?
To by posłałabym do panu lotami jakieś tutaj te uhodowane. Wysłałabym na loty, obrączkę nałożyła na nogę i już by było.
A to do Golły dolecą same, ja?
No. No właśnie, zgadza się. No.
A to jakie jemu mu szczelić? Pani tam ma jaki pistolet albo co?
Nie, to już są gołębie hodowlane, panie, to nic nie ma uszczelić, nie do rady.
Nie do rady uszczelić gołębia.
Nie do rady. Nie do rady.
O bo ja śrutówka ino w domu trzymam.
Aha. To nie, to se pan trzymaj.
No.
I no, pewnie nie ma do kogo strzelać.
No właśnie dlatego gołębie potrzebuję.
No bo gołębie sąsiada, którego tam upierdzielić, jak do żarty sąsiad będzie, to upierdzielić mu łeb i dobre.
A to ino w dupa mu mogę szczelić, a tak to co?
No albo w dół panu, jak się panu będzie nudziło. No.
No ja, no ale to ja wylot gołębie, bo one tak szybciej latają niż sąsiad, bo sąsiad to gruby taki, to on łazi no ledwo co.
To jakby mu tak pan w dupę strzelił, to on by się zaraz poruszył szybciej.
A to turbo dostanie, a?
No. Dobra. Dobra, muszę kończyć, bo mam tu robotę, a pieprzę głupotę z panem.
A powie... <laughs> Dobranoc.
Dobranoc, miłej nocy.
Wzajemnie.
No. Niech panu gołębie przyśnią. Do widzenia.
Ja dziękuję, dobranoc.
Proszę bardzo.
Yeah, no, no, yeah, no, no.